Kto jest twoją taką, no, prywatną największą ikoną stylu?
Anna Dello Russo.
Anna Dello Russo, no to trudno tego nie zauważyć.
No, nie, ona, ona jest, ja po prostu ją tak kocham za to, ona jest, po pierwsze jest taka normalna w takim sensie, że tak jak się mówi, że do Anny Wintour e, lepiej nie podchodzić, jeżeli się jej gdzieś tam nie zostanie przedstawionym.
Mhm.
Natomiast u Anny nie ma czegoś takiego. Ona nie ma tej bariery, e, gdzieś tam tego dystansu. Jest taka naprawdę do ludzi.
A którą e, z polskich gwiazd, albo inaczej, z polskich takich no, uznanych ikon stylu podziwiasz, szanujesz i uważasz, że rzeczywiście jej styl jest stylem, no chociaż trochę światowym?
Mhm. Ja uważam, że my jeszcze nie mamy ikony stylu. Na przykład na zachodzie na ikonę stylu się pracuje dziesięć, dziesięć lat, tak, latami. E, ikoną stylu jest Kate Moss, właśnie jest Anna Dello Russo. E, wydaje mi się, że jeżeli już, a jeżeli już mówimy o takich e, osobach, które do mody polskiej coś najwię- wnoszą w ogóle coś innego i taki, tak, światowy taki powiew, no to na pewno Joanna Horodyńska.
Najwięcej. Mhm.
E, tego się, i ona jest jedyną z takich osób, które też na co dzień tak eksperymentują, bo ja na przykład uwielbiam Monikę Brodkę, e, tylko że u Moniki to jest, e, ona też sama o tym głośno mówi, że to jest taka bardziej kreacja sceniczna, tak? Że ona na co dzień woli, woli takie skromniejsze rzeczy, natomiast na scenę sobie pozwala, gdzieś tam na większe wyjście i to jest super.
Sceniczna, tak.
Natomiast ikona stylu to jest ktoś, kto się ubiera też e, na co dzień ta, w ten sposób.
Mhm. Pewien spójny wizerunek.
Tak, tak, dokładnie tak. I bo jak widzimy Lady Gagę, to ona czy idzie do sklepu po bułki, czy jest na koncercie, jest e, totalnie inna i zawsze czymś zaskakuje. I właśnie takich osób e, u nas jest bardzo mało.
Masz egzotyczną urodę, która jest niewątpliwie atutem, yy, i podejrzewam, że masz też dosyć egzotyczną historię rodzinną.
Mhm.
Opowiesz coś na ten temat?
E, znaczy, no mój tata pochodził z Panamy. E, ja go nie pamiętam, on niestety nie żyje. E, studiował tutaj w, w Szczecinie, był inżynierem.
Mhm.
E, no i stąd te korzenie. Moja mama jest Polką, także ja, ja całe życie mieszkam w Polsce, wychowałam się w Szczecinie i no. I to, to jest tyle z tej historii.
<laughs>
Jeszcze w Panamie nie byłam. Mam nadzieję, że kiedyś pojadę, bo okazało się, że blog jakby wyciągnął to, że rzeczywiście mi gdzieś w, te, w duszy te klimaty grają.
A mama podbiera ci rzeczy z szafy czasem?
Zdarza się, ale trochę się zamieniłyśmy rolami, bo zawsze ja podbierałam z jej szafy.
O, no proszę. Aha,
Natomiast dodatki, takie rzeczy, czasami, czasami tak.
się zdarza. E, Co Tamaro z tych trendów, które są obecnie mm, hot i które ty na pewno doskonale znasz, wybierzesz dla siebie, jak będziesz je nosić?
Mhm. O, ja z takich, y, które teraz są na czasie, no to kocham trend barokowy, który na lato będzie się łączył z orientalnym i one się tak będą przeplatać.
Mhm.
I właśnie drugi to jest ten orientalny, to Boże, kocham takie bogactwo wzorów i Faktur, to jest niesamowite, więc na pewno to będę i pewnie w totalu, czyli od góry do dołu będę nosić. E, metaliczny trend, który wraca, jakby on tam się pojawiał, dwa sezony temu był. Teraz jest fajnie, bo jest w wersji kolorowej. Zawsze było srebro i złoto, teraz Burberry, dzięki temu, że wypuściło całą tą kolekcję tych pięknych płaszczy, e, no to to jest podkręcone, więc tym bardziej się cieszę, bo to będą i fiolety, i żółcie, i bordo, i na, na pewno będę to nosić.
Czy najpopularniejsze blogerki modowe w Polsce to już są gwiazdy? I czy zostaną nimi, jeżeli jeszcze nie są?
Znaczy wydaje mi się, że w pewnym sensie są. Może to nie jest taki zasięg jeszcze, jak właśnie gdzieś mamy te, tych celebrytów z pierwszych stron Pudelka, ale no wydaje mi się, że gdzie mówimy o M A F na przykład, Jessica Mercedes.
No mówimy też o tobie.
No ale <laughs> wiesz, nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Czujesz się gwiazdą? A jak wołają cię na ściankę, to co?
Wiesz co, ja widziałaś mnie na jakiejś ściance?
Raz cię widziałam podczas rozdania, tak, tak, tak.
No, na, na Fashion Magazine, bo jakby to było w, to było w ramach mojej umowy, tak?
Mhm, mhm.
Jeżeli gdzieś jestem na evencie, gdzie, dosta- gdzie dostałam nagrodę, no to to jest naturalne. Natomiast jakby stawanie na ściance nie, nie jest moim, e, <laughs> moją jakąś ambicją. Na pewno po prostu praca w show biznesie z tym wiąże, tak? Ale no jakby nie, nie kręci mnie to.
Nie masz parcia na sławę, jednym słowem.
Nie, nie. Bardziej mam takie parcie na taką misję, żeby dać ludziom odwagę. I widzę po blogu, że to działa, bo piszą mi w komentarzach czytelnicy, że dzięki temu, że tam wchodzą tutaj, to się odważyli, przestali się przejmować. I jeżeli jakby pojawianie się gdzieś tam w telewizji, czy potem w jakimś programie mi w tym pomoże, to tak. Natomiast nie lubię sławy tylko dlatego, że ktoś jest sławny, czyli za nic. Jeżeli za tym idzie jakiś dorobek, to to jest super i po prostu tylko takim osobom kibicuję.
W takim razie, moja droga Macademian Girl, życzę Ci samego powodzenia i żebyś zrealizowała te swoje modowe i nie tylko modowe pasje.
Dziękuję. Powoli, powoli do przodu.
<laughs> A Wy, moi drodzy, piszcie nam w komentarzach, jak oceniacie styl Tamary, czy, czy lubicie to, co sobą reprezentuje, a my lubimy, więc mamy nadzieję, że Wy też.
Mm.
Czy chcecie, żeby takich osób było więcej na ulicach?
Oby jak najwięcej różnych, różnorodnych.
Oby, tak. <laughs> Również się pod tym podpisuję. No i dziękuję Tobie i dziękuję Wam.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Dziękuję.